Siemaneczko, jestem Pieniądz i witam was na moim kanale Dla Pieniędzy. To jest odcinek informacyjny. Informacyjny to znaczy, że poinformuję was, co będę robił, kogo będę hejtował i kto idzie na pierwszy rzut. Tak. Przede wszystkim dla ciebie to jest Zaku. Pamiętaj, ty jesteś moim bratem. Jestem z tobą, ty jesteś ze mną. Dziękuję ci za to. Subujcie go, tak. I tego zhejtuję, tak. Ludzie tego chcą, tak. Ja też tego chcę, tak. Ale mniejsza o to. Podpunkt numer 1. Hejt nie może hejtować hejta. Nie poniżajcie się w ten sposób, ani w jakikolwiek inny. Kto nie wie, co to jest hejt, niech przeczyta na filmiku. Teraz tu pokazuję, widzicie, na białym tle, czarne napisy. Prawdopodobnie Wikipedia, nie znam z źródła, nie mogę podawać. Mniejsza o to. Podpunkt numer 2. Kto pójdzie na pierwszy rzut? Na pierwszy rzut pójdzie Help Tuba, kanał, który zainspirował mnie do stworzenia tego kanału, aby pokazać takim ludziom, jak Zakreble, jak Cookie M, jak ten następny, którego nie pamiętam na S, jak zarabia się pieniądze. Po trzecie, RedTuba, tak, jeszcze czego. HelpTuba jest totalną porażką. Usuń ten kanał, Zaku, proszę cię, bo ja będę kontynuował ten kanał. A jak ja będę kontynuował ten kanał, to ty nie będziesz kontynuował tamtego kanału, bo cię zhejtuję. Podpunkt numer 4. Tak, będę na pewno hejtował Kamilka. Będę na pewno hejtował każdego innego, który mi podskoczy. Dlatego, dzieci, nie podskakujcie mi. Nie podskakujcie mistrzowi. Słyszycie, jak pluję w ten mikrofon? No właśnie. Podpunkt, już nie pamiętam, który z kolei. Ale to jest tylko taka wiadomość. Wszystko, co jest pojawione na moim kanale, czyli kanał dla pieniędzy, jest w celach uśmiechowych. Nie umiem powiedzieć tylko słowa na H. Dlatego mówię uśmiechowych. Można się pośmiać, można się powygłupiać, można się pohejtować. Jeśli któryś bandzior będzie chciał zgłosić mój kanał, najpierw niech przyłoży mi w zęby, co mu się nie uda, a dopiero później niech zgłasza mój kanał. To nie jest groźba, to jest ostrzeżenie, żeby sobie nikt nie pomyślał, że to jest groźba. Ja przynajmniej nie chcę siedzieć.
Stary wiek? Nie, ale do więzienia nie chce mi się iść. Także. Zaku, pamiętaj. Helptuba idzie na pierwszy rzut. Jak Helptuba idzie, to idziesz ty. Pamiętaj, że jesteś moim mentorem, jesteś moim mistrzem, jesteś moim bratem. Także bracia się wspierają. Ty mnie wsparłeś, teraz ja ciebie wspiorę. Nie musisz się martwić. Jestem z tobą. Co do Kukiema. Kukiema. Tak. Co do Kukiema. To się jeszcze pomyśli. Ale załatwimy go na hejta. Ostatni podpunkt to jest coś fajnego, szczerze mówiąc. Za niedługo, jak się trochę nazbiera widzów i troszkę kasy, ale kasy mniej, kasy też dużo, bo KanalDlaPieniedzy. Będzie konkurs. Konkurs będzie fantastyczny. Będzie taki hejtowaty. Także zapraszam do subowania i oglądania, lajkowania, jeszcze nie wiem czego, ale do subowania tam u góry. Jeśli jakieś problemy, piszcie mi na skrzynkę odbiorczą. Jeśli wiecie lub znacie jakiegoś innego hejta, wysyłajcie mi na PW jego linki do kanałów, wysyłajcie w komentarzach, piszcie i spamujcie. Zhejtuję każdego. Zaczynam od ciebie. Zaku.